Buildzik nie będzie jakoś przegięty, bo nie będzie przegięty. Guzik pod nieograniczony terror radius, kiedy jesteśmy w trybie frenzy. Efekt broken za każdego kolejnego surwa, którego bijemy podczas pojedynczego frenzy, ma efekt broken. Alerty. I dzięki wielkie również za subka. A nie pokazało mi. Azuk. Dzięki wielkie. Efekt broken za każdego trafionego surwa. Dodatkowo monitor na zmniejszony terror, kiedy nie gonimy nikogo i kiedy gonimy, to żeby był większy, żebyśmy mogli z dalsza. Chociaż w sobie to z dalsza wykrywanie to i tak mamy guzik i tak i tak. Surveillance połączone z ruinką, no i barba. Tak wygląda buildzik w skrócie. Ja pizgam. Tutaj jest ruina. To jest Wregiard. Ta, Wregiard. I górka przy dużym budynku. Okej. Byczki. Ale to tak wiecie, tak z życiem wychodzimy ze swojego zadupia. Zaczynamy grać, bo to nie ma sensu. Ja was nie będę szukał tyle. Nie mam zamiaru was nawet szukać. Aha. Jeden ucieka. Ten się już podstawił od razu pod hita. <laughs> Sprint. A, to dlatego się podstawił. Bo sprinta sobie. Okej. Ja mam 3 palce w nodze? Teraz taki tekst 3 palce w Natalce nabiera zupełnie innego znaczenia. Zupełnie. Nie żeby coś. Aha, biała. Dead Hard? Nie. Będą mieli ciekawy meczyk. Zdecydowanie będzie ciekawy meczyk. Weź tu nie poczuj się urażony. Czemu? No to nie miało jakiegoś konkretnego zastosowania, tak? Taki. Podśmieszki. Ja się uśmiechnąłem, nie wiem jak wy. Bingo! Tutaj. Jeden pod hakiem. Drugi przy ruinie był. No już jestem bez ruiny.
Ajajajajaj. Niedobrze, bo koniec frenzy. Niedobrze. Ale tu te palety nie masz. Gdzie ty chcesz się lupować? A do kolejnej nie dobiegniesz, nie ma takiej możliwości. Słyszysz to często? Nie chcę wiedzieć dlaczego. Hej. Leży. Ile mamy? 3 haki, prawda? Ruina niestety. Ruina dostała tak tragiczny resp, że to jest porażka. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby w takim miejscu totemy się respiły. To powinny być skitrane. Na rannego. Na rannego. Okej, kolejny gen. On zrobi cofkę. O. Czemu takie ustawienia? Czemu tak dziwnie się obróciłeś? Czemu tak? No, w tym stroju raczej nie powinien niczego przeskoczyć. Piwnia. Hop. Zablokowane okno. I paleta zjarana. Zdupiła sobie całą grę na blaszak. Calutką. Hep. Całą grę na blaszak sobie zdupiła. Nie wiem, ona może bardziej w szoku jest z uwagi na to, że goni ją wielki, przerośnięty, futrzany królik. A tamten ma wyrąbane, tamten tylko generatory kręci. Stargał jeden generator, stargał ruinę i kręci sobie geny dalej. Ma wyrąbane w tym meczu. On tylko geny raszuje, nic więcej nie gra. Nic. On nic nie gra. Paleta do spalenia, norma. Oj, tak, tak, byczku, +1, fajna paletka.
I pod paletkę, no nie? Dead Hard? Nie. Nie ma Dead Harda. Tak, wszystkie alerty, wszystko jest wyłączone. To od razu wszystko wyłączam, żeby nic nie pikało w tle. Tu jest kolejny generator. Pyk. Gen będzie robiony na tyle, bo on już wcześniej hulał. Okej. Fuck. Daj ją. Daj mi ją. Któryś z nich umiera w ogóle? O, chociaż paletę zniszczyłem. Jeden jedyny plus. Chociaż tyle. Tu jest ten pizdryk od raszowania generatorów. Zostawiamy go. Jeden gen na biało, drugi gen na biało. Oni powinni teraz zawrócić. I kręcony jest gen. Okej, skill check. Czy on się jeszcze leczy? Czemu ty się leczysz? Czemu ty się leczysz? Do dupy ma ustawienie. Do dupy ma ustawienie, do dupy. Jego sobie obijemy tak, żeby był tylko ranny. Nic więcej od niego nie chcę. Musimy na nich wywrzeć większą presję, żeby się leczyli. 10 razy większą. Ty mi chodź. I nadal mamy jeszcze jeden generator, którego w sumie nie pilnuję. Tam na boku. Ty mi chodź. Jeden martwy. To jest szósty hak. Czyli to masz trzy, każdy miał po jednym haku na koncie. On się już wyleczył. Tutaj jest jeszcze jeden surf. Ranny.
Jeden. Widzę was. Mam was. Paleta! On odbiegł daleko. On odbiegł. Tam jest generator tak naprawdę w ogóle nieruszony. Więc on nie rybka. Na okno? Nie dobiegnie. Bez Dead Harda. Ej, w sumie co jest spoko? Możesz założyć ten skin. To Cheryl? Jako na pigułę? I możesz zrobić build pod karetkę. I w tym momencie to jest jeden, jedyny raz, kiedy build pod karetkę ma jakikolwiek większy sens. Git pomysł, no nie? Hype. Git pomysł. Kareta, kareta, <laughs> Cheryl maca ci fleta. Trzech rannych. Mogą tego nie ugrać. Spora szansa, że mogą tego nie ugrać. Spora. Bo wszystko jest na biało. Wszystko leci na regresie. Wszystko. I one są we dwie w kupie. Ja je widzę. Jeden. Nie. Blokuję go. Dla mnie plus. Prawdopodobnie jest bez zegarka, więc nie chciała, żeby dostał bombę. Dla mnie plus. Leży. Tamten generator jest kręcony. Zostaje nam dwójka. I on jest obok. Może grać pod DS-a. Ona nie żyje. Spierdzielaj z tej szafki, nie twoja. DS. On się boi. On ma ostatni. Oni wszyscy już mają chyba po ostatnim. O. Ranna.
Ja wiem, że nie powinienem jej uderzać tego w ten sposób, ale wydupione w to mam. <laughs> Ej. Jake będzie się kitasił pod paletę. Pod nogami? Ano. Okno na boku otwarte. Max dwa okna. I tu jest hatch. O, skoczyła. Cześć. Max dwa okna. Max. Ty wisisz. I tam jest Jake. Który pewnie ucieknie bramą. Pod bramą jest już. Nie. Tak! Jeden. Po co? 4 kile na Legionie. Bez tanatki, bez slopiego, bez żadnych perków pod spowolnienie poza ruiną. Która całkiem szybko była zdjęta. Ładnie siadło. Bardzo ładnie siadło. Czyli co drugi? Jeszcze jeden sobie zrobimy, no nie? Pod niego. Jeszcze jeden. <laughs> Daily na Legiona. No popatrz. Po co monitor? A zmniejszony terror. Po nic więcej. Po nic więcej. O, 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 o! Jeden!
Nie dogonię. Nie dogonię. A już ruiny nie mam, no nie? Mi już ruina padła? No kuźwa. Ja już ruiny nie mam. Dopiero co się mecz zaczął. To jest żart. To jest żart. Mogłem gonić wtedy tamtego dzbana, który był w domku. A nie mu odpuszczać. Bez sensu. Hej, Dead Hard? Nie. Jakiego nomitera? Nie mam żadnego nomitera w grze. Ślady na górze. Ładny skin masz, taki jak mój. No nie wpierdzieli się pod paletę. Bez szans, nie wpierdzielić się pod paletę. Ale bejta możesz robić, że niby chcesz skrócić. I to akurat zadziała. Mori walimy po pierwszym czy po drugim haku? W sumie ruina mi zdjęli, moglibyśmy walić od razu po pierwszym. I oni kręcą na rannego. To pierwszy błąd. Albo drugi, albo trzeci. Ale pierwszy taki masakrycznie duży. Teraz lambadziara gruba. Ajujuj. Ty masz mori. Pierwszym chcecie? Okej. <laughs> <laughs> Łatwo. Pod hakiem są. A gdzie ty biegniesz? Czemu tak? Chyba im się gra właśnie skończyła. Ej, tam biegnie ranny. Ale możemy wykorzystać rannego. Nie będziemy jej jeszcze powalać, damy jej szansę, żeby mogła się na spokojnie wyleczyć. Ale pobiegniemy za nią tylko i wyłącznie po to, żeby móc wykryć ostatniego surwa, którego nam brakuje. Dzięki. Ona tam gena kręci. Fortnite'owe skiny zaczęli dodawać. Proszę cię, no jeszcze nikt dupą tutaj nie kręci. I makareny nie udaje. Nie tak łatwo. Fajny decisive pewnie macie w buildzie. Fajny perk. Znaczy najlepsze to jest w ogóle wtedy, kiedy ten build, kiedy ten perk się sprawdza, co nie? Skąd można zdobyć kurtkę? Ona była tylko z eventu. Nie wiem, czy jest do zdobycia jeszcze. Wyleczona. O, okej. Wyleczona! Tylko nie wiem, z której strony ona może odbiec. Albo podbiec, tak lepiej. Od frontu. I tam jest ranny. Tu jest ten nasz surf. Ona zrzuci paletę. A może jednak nie? Cyk. Jeden.
No, serio? <laughs> Nie wiem tylko jeszcze, czy ten skin może kiwać głową. Czasem by się przydało. Tak czasem. Ty mi pójdziesz na okno. Pójdzie paleta do zjarania. Gen zrobiony. Disconnect. Narnia. No to bomba. A, bomba. Tyle. Ale że mi Narni zrobiła serio. Aż tak bardzo. A tam wyrąbane mam w punkty. A ja je zbiorę prędzej czy później. Rangi 4522. Ta co zrobiła, robi adepta. For you, cancer boy. No problem. I got another one. Or another 1000. No problem. GG.